To najpopularniejsze akcesoria dla magazynu.
Dyspenser i taśma pakowa.
Choć każdy dyspenser do taśmy pakowej jest inny,
mają tę samą budowę.
Przyjrzyjmy się bliżej, jak założyć taśmę na dyspenser. W tym modelu odchylamy tę metalową blaszkę i nakładamy taśmę na obrotowy element, tak aby początek taśmy umieścić pomiędzy tym czarnym wałkiem a metalową blaszką, którą puszczamy i dociska ona nam tutaj właśnie taśmę. Możesz teraz naciągnąć taśmę i spróbować uciąć ją ostrzem dyspensera. Taśma nałożona, możemy kleić. A co z innymi modelami dyspenserów? Sprawdźmy to. Ten dyspenser wygląda na nieco bardziej skomplikowany, ale wystarczy otworzyć tutaj tę dźwignię i nałożyć taśmę na dyspenser. Taśmę nałóż tak, aby końcówka weszła tutaj w środek pomiędzy wałek a dwa uchwyty, które prowadzą tę taśmę. Widać to dokładnie tutaj w tym momencie. I gotowe. Taśma jest nałożona. Można testować klejenie. W naszym sklepie kartony24.eu znajdziesz wiele różnych dyspenserów. Od tych lekkich do użytku w domu lub małej firmie, do dużych i cięższych, masywnych, takich jak właśnie ten do użytku na magazynie.